Witam Państwa w programie lokalnej telewizji ichelm.tv. W programie dzisiejszym chciałam przedstawić Państwu temat budowy obwodnicy południowej miasta Chełma. Przedstawiam swój subiektywny pogląd na tą sprawę. Zanim przejdę do dalszych rozważań, chcę Państwu przedstawić krótki rys historyczny koncepcji tej drogi. Koncepcja tej drogi powstała w latach 80. XX wieku. Przebiegała ta droga przez tereny peryferyjne i niezurbanizowane naszego miasta. Po szczegółowych badaniach geologicznych stwierdzono, że przebieg tej drogi będzie bardzo mocno wpłynął na zanieczyszczenie ujęcia wody Trubaków, w związku z tym zaniechano dalszej realizacji. Przez wiele lat przy tym pomyśle nic się nie działo. Dopiero w obecnych latach władze miejskie wróciły do tego tematu i chcą realizować tą inwestycję. Zgodnie z planem zagospodarowania przestrzennego trasa ta będzie miała 7 km i 600 metrów, będzie wyposażona w 7 rond i wiadukt i w most na rzece Uherce. Trasa ta ma zacząć się w Kumowej Dolinie rondem i będzie przebiegała w stronę wschodnią do drogi wojewódzkiej 812. Tam również będzie wybudowane rondo i następnie droga będzie biegła ulicą Majdan na tyły osiedla Zachód, ulicą Szarych Szeregów i Związku Strzeleckiego. Na tym terenie jest zatwierdzona strefa pośrednia, wewnętrzna, zabezpieczająca w ujęcie wody Trubaków. Dalej trasa przebiega do ulicy Trubakowskiej i ulicy Piwnej. Tam też będzie budowane rondo. Tam będzie budowany wiadukt kolei międzynarodowej, dosyć długi i wysoki, i stamtąd pojedziemy sobie bezpośrednio na ujęcie wody Trubaków. Centralnie będziemy sobie przejeżdżać nad ujęciem wody. Dalej trasa będzie przebiegała do ulicy Ogrodowej i Metalowej i tam też będzie rondo. Następnie z tego ronda wjedziemy do terenów bardzo zurbanizowanych, terenów domów jednorodzinnych osiedla Słonecznego, które są już bardzo fajnie zagospodarowane. Stamtąd dalej trasa będzie przebiegała do doliny rzeki Uherki, gdzie będzie wybudowany most. Stamtąd mamy połączenie z obecnie już istniejącą ulicą 15 sierpnia i osiedlem Słonecznym domów wielorodzinnych. Stamtąd będzie przechodziła w ulicę 15 sierpnia i będzie znowu rondo Lwowska 15 sierpnia 3 maja i dalej ta droga będzie przechodziła przez trzy osiedla: Kościuszki, Bazylany, Małachowskiego i będzie dochodziła do ulicy Wojsławickiej. Też będzie to rondo, które już istnieje i dalej będzie przechodziła w stronę ulicy Mościckiego, następnie przebiega do lasu Borek, tam będzie wycięto około 3 hektarów terenów zielonych, czyli leśnych i na sam koniec siódme rondo będziemy mieć na ulicy Hrubieszowskiej, na wysokości ulicy Modrzewiowej. I tu zakończy się trasa tej obwodnicy na połączeniu drogi wojewódzkiej 844 Chełm-Hrubieszów. Takie usytuowanie drogi w przyszłości spowoduje trzy zasadnicze rzeczy. Pierwsze, będzie to zanieczyszczenie wód gruntowych i przenikanie zanieczyszczeń do ujęcia wody Trubakowie. Drugie zanieczyszczenie, zwiększenie zanieczyszczenia powietrza na terenie miasta Chełma. Trzeci będzie przecięcie korytarza napowietrzającego Śródmieście, a czwarty ogromny koszt związany z tym przedsięwzięciem. Planowany koszt przewidywany to jest 300 milionów złotych. Uważam, że jest to bardzo ogromna kwota, bo kilometr tej drogi będzie kosztował 37 milionów. Za te pieniądze można na terenie miasta Chełma wybudować wszystkie drogi, wyremontować całą infrastrukturę drogową i wybudować nowe drogi na terenach zabudowy jednorodzinnej i wielorodzinnej.
Chciałam Państwu teraz przedstawić, co zyskamy. Zyskamy jedynie, być może, że zyskamy lepszy przejazd przez miasto. Ale warto się zastanowić, co stracimy i co po drodze będzie zniszczone. Po latach, wiecie Państwo, że po latach wróciła właśnie ta myśl i nowy projekt budowy właśnie tej obwodnicy, ale właściwie mi się wydaje, że jest to już trochę niefortunny ten projekt, ponieważ on może, a właściwie daje pewność, że zostanie zniszczone ujęcie wody Trubaków, ponieważ ta droga wchodzi centralnie w ujęcie wody. Będzie ono narażone na zanieczyszczenia tak zwane liniowe, transportowe, które będą zalegały na gruncie, a przenikały do wód podziemnych podczas opadów atmosferycznych i opadów atmosferycznych i roztopowych. Istnieje duże właśnie zagrożenie, że poprzez te przenikanie do gruntu zanieczyszczeń ropopochodnych, ołowiu i zanieczyszczeń transportowych wody w ujęciu Trubaków mogą być zanieczyszczone i ujęcie przestanie być przydatne dla miasta. Drugą taką rzeczą, którą będzie całkowicie zniszczona, to jest właśnie korytarz napowietrzający, który napowietrza miasto. Jest to dolina rzeki Uherki i dolina rzeki Janówki. Wiemy oczywiście, że osiedle Śródmieście ma bardzo niedobre powietrze, w związku z tym zamknięcie takiego korytarza z dopływem świeżego powietrza pogorszy powietrze na terenie Starego Miasta, a wręcz nawet spowoduje pogorszenie tego powietrza, bo będą przesyłane masy powietrza zanieczyszczonego przez spaliny. Trzecim takim, można powiedzieć, takim problemem to jest wycinka lasu. Lasy są w Chełmie bardzo potrzebne. Będzie wycinka lasu Kumowa Dolina i Las Borek. I to są lasy ochronne, które, jak to się mówi, zatrzymują zanieczyszczenia powstałe na terenie miasta. Bardzo istotna jest też rzecz, że w momencie, kiedy powstawały plany obwodnicy w tym miejscu, tereny były tak zwane peryferyjne. W tej chwili urbanizacja miasta poszła w stronę południową i tereny są tak bardzo mocno zabudowane zabudową jedno- i wielorodzinną, że można powiedzieć, że jest to już centrum miasta. Chciałabym się zapytać, Władz miasta, urzędu miasta, włodarzy miasta. Czy nie lepiej by było najpierw porozmawiać z mieszkańcami miasta, mieszkańcami jako właścicielami tego miasta, mieszkańcami, i zapytać się ich, czy oni chcą takiej właśnie budowy drogi, czy oni w ten sposób widzą rozwój miasta, czy nie lepiej te pieniądze w granicach 300 milionów złotych, które ta inwestycja ma pochłonąć, nie lepiej przeznaczyć na wybudowanie dróg z pełną infrastrukturą. Moim zdaniem ta inwestycja jest niepotrzebna i moim zdaniem ona nie powinna być realizowana. Ja jestem temu przeciwna. Chciałabym, żeby na ten temat wypowiedzieli się mieszkańcy miasta, a w szczególności ci mieszkańcy, którzy będą mieszkać przy planowanej obwodnicy południowej miasta Chełma. Dziękuję Państwu za uwagę.